Cześć, witajcie na moim kanale Saszyn. Dzisiaj przechodzimy obby z tym, no z Cinnamorollsem, z Hello Kitty, no znacie takiego? No to właśnie przechodzimy obby z nim. Nie wiem, czy mi się uda ten przejść, no ale no spróbujemy. Jak się mi nie będzie tam udawać, no to wtedy kończę odcinek. No właśnie, jeszcze nie będę kończyć, więc jeszcze wam powiem, bo na takim shortcie już dawnym mówiłam, że będę nagrywać Toki Bokę, a tak naprawdę nie będę, bo jakoś jak nagrywam tą Tokę Bokę, to mi się wszystko zacina, więc teraz przechodzimy. Ała! Więc przypominam, nie będę nagrywać Toki. Okej. Dobra, to teraz wspinam się i idę tutaj, pyk. No i tu otwieram, tyk. Ja nawet długo czekałam, póki się to załaduje, no, bo serio się ładowało jak nie wiem, więc stop. Co Boga? Tryb Boga? Co to jest za tryb? Ja nie chcę tego. I już mi się tutaj coś zacina przez to. Ja nie chcę tego, bo nie mam Robuxów, ale i tak bym nie wykupiła, więc dobra. Teraz idę tu. Ja nie wiem, co oni tam wymyślili, ale no nie mogli inaczej nazwać. Po prostu mogli nazwać tryb latający, a nie Boga. No dobra, teraz to tutaj przechodzimy. Pyk. O nie, nie, nie! Wpadłam w lawę. Dobra, idziemy. Baba, przeskoczyć? Ciekawe, ciekawe. Spadnij. Nie spadła, no kurczę. No szkoda, że nie spadła. No bo bym bardzo chciała, no ale niestety nie. Tutaj mamy Cinnamorollsa! Ale mi się wydaje, że to nie będzie aż taki słodki Cinnamoroll, bo mnie zamknął w więzieniu. O, najgorzej. A, najgorzej, najgorzej, pa Cinnamon! Cinnamon! Dobrze, że nie kupiłam kolczyków z cinnamonem. Dobrze, że z pumpurinkiem, bo nie ma tu jeszcze pumpurina. Uff, tutaj nie trzeba za to skakać. No pa.
<laughs> Nara. O. Czy tutaj nie ma tych rurek. Jest łatwiej, więc nawet spoko. Obby wybrałam. Więc dobra, teraz wchodzimy do wenty. Pyk. Idę. Okej, znowu ta! No co oni ciągle herbaty chcą? Dobra, nie wiem. Co tu? Nie wiem. No dobra, przechodzimy. A co tu mamy? Kibel ok. Fu, śmierdząca toaleta. A tu może coś jest. Le, tu jest śmierdz. Fuj. Jeszcze na tym można usiąść. Nie ma tu. Czyste toalety, a ta zaśmierdziana. Fuj. Dobra, najpierw wkopię, a ta dziewczyna co tam. Dobra, pyk, pyk. O. Pyk. Masz. To ona chyba specjalnie na mnie czekała. Pyk. O Jezu, prawie bym spadła. Coś tu ktoś nie robił waty, by później się ruszyć. Kto to napisał? Jakaś Hello Kitty Kitty T E Y Kitty Y? To jest takie coś? Nie wiem. No trudno. Najwyżej sobie sprawdzę. Ale teraz przechodzimy. O nie, tutaj będzie pękać. Uwaga! Uff, pęknęło. Tylko ona chyba zrobi trolla. Ona... Ludzie nie umieją robić trolla. Ej, na tej można, na tej można. Nie no! A ona gotowała się? Nie, dalej jest. Zaraz się pewnie obrazi i wyjdzie. No. Ojej, ona serio jakieś trudne jest, no. Nie gadaj, że się... A tu jest. No nie mogę, święty, no. Widzowie, chcecie ze mnie przyjść? Okej. No to wtedy daję wam tablet. Kto jest brosem w takie coś, to proszę to za mnie przyjść. O, już przyszło. A ta baba to mogła mi trolla zrobić, że tak i wiecie, tak o, no właśnie. Co? I muszę od nowa? Tylko nie rób trolla, nie rób trolla. A ona wyszła z gry. Ok, nie chcę wychodzić. Dobra, ona dalej tam idzie. Dawaj! Juhu! Bejkonica, dawaj! Dawaj tu do mnie. Nie gadaj. Nie obrażę się, no. No dawaj, dawaj, bekonica, ja na ciebie czekam.
Pyk! Sama. Nie. Jezu, szkoda, że nie padło ze mną. A w sumie <laughs> ugotowała się baba, co ty nie umiesz skakać? Patrz, jakie łatwe. O, no to dobra, bekonica, chodź. O, kula, kula, kula! No i mnie rozsypała. Trudno. Mam za to tygliska na bluzę. Zielonego. O Jezu święty. Dobra, idę, idę, idę. Przed kulą. Jedzie. I taka kula we mnie. Pyk. I załatwiła. Szybko, szybko. Pyk. Ona już tam poszła. Ta bejkonica albo się obraziła. Zaraz zobaczę. Chęci. No jest. Jeszcze ta bejkonica. Dobra, idę. O, tam jest Cinnamoroll. On musi się... Tak, dzięki ci. Jezu, ale on nie jest aż taki szybki jak ten Barry, prawdziwy. Pyk. Nie, on mnie zaraz złapie. Będzie kiepściutko. Pyk. A tu jest ta bejkonica. Oks. No nie! Spadłam. Nie widzi. Nie widzi ten Cinnamoroll. Cinnamoroll. No, trudno się nawet wymawia to, co nie? Cinnamoroll. Nie wiem, jak muffinka umie, ale jest dobrze, że chociaż ona umie. Co to? Co to? Coś dostałam. Pyk! Ej, coś dostałam. Szybkość! Ja! Fajnie. Sorry widzowie, że przerwałam, ale mój tata idzie do pracy i tutaj wszedł, no. Więc sorry za to. Jeszcze będę szybko. Nie! Ja tacie pokazałam moim, że ten nagrywał, no. On rozumiał, więc po prostu przyszedł. Tak mi pokazał jakby, że idzie. No halo, czemu nie mogę tego wziąć? O, tutaj leży obok mnie Chelsea. O, mój drugi piesio.
Bo wiecie, bo ja mam Saszę Cuki. Cuki to jest mój ten pies, co widzicie. Poczekajcie. Bo muszę reset zrobić. Tego, co widzicie, że tam jestem ja i ja go tak trzymam. I to jest Cuki, a tutaj leży mój kolejny piesek Chelsea. Proszę, musi mi się to udać. Udać! Na. Bum. Bum. Wow! No co to jest? Pyk! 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 Pyk. Nie wiem, czy prawie bym nie doskoczyła. Tam by nikt nie doskoczył z szybkością. A napiszcie widzowie w komentarzu, czy macie Robuxy. Bo ja ogólnie nie mam, ale chyba ładny mam skin, co nie? Pyk, pyk, pyk. O nie, spadłam do lawy. Nie no, te nubowice to mogą nie umieć. Pyk, pyk, pyk. A, no, spadłam znowu, no co się dzieje? No, bo chyba Chelsea mi nie kibicuje. Ojejku, co to ja znowu włączyłam? Pyk. Czemu ona się tam zacięła u mnie? Serio, widziałam takie pff, że się zacięła. O, dobra, idę. Pyk, pyk, pyk. No, tutaj to jest najgorzej, bo tu jest bardzo duża przestrzeń. Tam. Więc no szkoda, że nie zrobili większej. Trochę, no znaczy mniejszej, no. Wiecie o co chodzi. Pyk, proszę, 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 muszę, muszę, muszę. O, jestem! I się zbekałam, coś stwierdziłam. Albo puściłam bąka, nie wiem. Ale dla mnie to był bek, że zrobiłam bek. Dobra, idziemy teraz. Punkt kontrolny. I jeszcze komputer się. Dobra. Drabina Adriana, jak to mówi Vera Afera. I idziemy. No najgorzej tu jest z tymi drabinami. Najgorzej tu jest z drabinami. Oni to zabierają te drabiny i ten tekst. No babo, odsuń się, no ja też chcę może, co? Ja nie będę wychodzić, idź. Najpierw ja, a potem ty, bejkonico.
Nie umiem zrobić darmowego skina fajnego, a ja jakoś umiem. Nie gadaj, że ona mi przesunęła. Pyk. O, idę, idę, idę. Idę, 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 idę. Nie, wiatrak. Skaczę, skaczę. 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 Pyk, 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 pyk. Dobra, idę. Idę. Dobra. No nie, już spadłam. Czemu ja spadam? Chelsea, przestań tutaj mi chrapać. No co ty tam jest? Mój pies oddycha. Tak, Chelsea. Nie, chyba to nie będzie słychać, że on tam oddycha, ale ona oddycha. Tam tak pochrapnęła trochę, tak wzdechnęła, no ale nie wiem, czy to będzie słychać, bo to ma mieć tylko w sumie mnie słyszeć, ale no zobaczymy. Tutaj jeden zawór zakręciłam, te jeszcze dwa. O nie, spada, ale no w sumie to dobrze. Bo i tutaj muszę ten... O, zawór, pyk. Dobra, spadam, pyk. I teraz. O. Dobra. Teraz idę sobie, dziewczyno. A ona musi jeszcze zakręcić, a ja nie już. Oks. No to czyli wszystko mam zakręcone. Teraz idę, tyk, tyk, tyk. O nie, spadłam! A wiecie co, ja się tak zapytam. Czy spodobał wam się ten odcinek, że nagrywam z koleżanką Gosią? Bo jak chcecie, to mogę z nią jeszcze nagrać. Jakbyście chcieli. To jest moja koleżanka. Pyk. I pyk. Więc napiszcie w komentarzu, czy wam się spodobało. I napiszcie mi w komentarzu, czy mam z nią zagrać. Jak mam, to wtedy napiszcie, w jaką grę to zagramy. Jak Gosia się zgodzi, bo to zależy, wiecie, od niej też. Pyk, pyk, pyk i skacze. Pyk, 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 tak? Pyk, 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 pyk. O, to jest pum, pum, purin, pum.
No dobra. Idziemy. Tu skaczemy. Pik. No nie, no czemu ona tam... No nie, trzeba znowu skoczyć. Tutaj trzeba dobrze. O, ja skoczyłam, a ta dziewczyna jeszcze będzie musiała. O nie, teraz ta walka. Idę. Pik, pik, pik. On nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie on? Gdzie on? O nie, spowolnił mnie. Szybko. Ach, szybko bazuka. Tak. Gdzie ten cynamon? Masz, masz z jabłka. A masz, auć! A masz, a masz. A. Dobra, dobra. No już na tym, na taki żółty. No nie. O, rzucam w niego. Skaczę. Ty, patrzcie. Zetnij się. Nie, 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 nie. A masz. A masz, a masz, a masz, a masz. A masz, a masz. Auć! Uderzył mnie. Masz, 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 masz. O, pokonałam go. Wybuch. A ta jeszcze chyba walczy. A ja już nie muszę. Pa dziewczyno, dobrej <laughs> walki. Dobra, idziemy. I mamy tu exit, czyli idziemy. Ej, nie mógł, tam chyba była kamera. Ej, kto znowu napisał stop? Jezu święty. Dobra, lecę. Uj. O, okej. Dobra, teraz tutaj idę po drabince, pyk. Tu, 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 tu. Wyjście. Patrzcie. Wyjście. Wyjście, nareszcie. O nie. Nie, lasery tu są, lasery tu są. Dobra, ja lepiej sobie taką kamerę zrobię. Nie przytnęło mnie, nie przytnęło mnie, nie przytnęło. I lecę. No nie, laser mnie przytnął, no trudno, no. Dobrze, że to chociaż gra, więc w prawdziwym życiu nie chciałabym takiego, co w tej grze, ale no trudno. To tylko gra.
To tylko lasery w grze. Pyk i pyk. Dobra, idziemy. Ju, co tutaj tańczą oni? Fajnie tańczą. Użyj metalowych desek, aby przejść. Dobra. Czyli musimy użyć metalowych desek. Dziewczyno, zostaw mi też trochę. Tu. O nie, w lawę spadła. Muszę kolejną deskę wziąć. Gdzie ta dziewczyna? Ona chyba wyszła. A nie, tu. Tu. Pyk. Pyk. Dobra, dobra. Proszę, żeby to było dobre. Dziewczyno, nie dostaniesz mojej deski. Moja deska, pyk. Masz w lawę. O, że co? Nie wierzę. Nie, co ja widzę? Nie, to tylko żart, czy to prawdziwy robot? Ach, nie, Cinnamon, jesteś dobry. Ja ciebie lubię. Auć, auć! A masz, a masz. Masz, masz, masz. Masz. Jakoś nie biję go w ogóle. Auć! Boli to! Ja nie mogę w niego celnąć, no. Ono mi się nie liczy tutaj, jak go cela. Auć! Boli! Patrz. No mam mało życia, no. To przez tego, przez niego, no. No! O nie, mam już czerwone. Wtedy nie mam dużo życia jeszcze. A masz, a masz. Ja tu tak klikam. Skaczę jak ten... O nie! A tak mało mi zostało i muszę od nowa. To niesprawiedliwe, bo... Szkoda, że to się nie zapisuje tu jako... Auć, auć, auć. Unikam cię, robocie. Cinnamon, ty jesteś dobry. Auć, auć. Boli to. Wiesz, że to boli? On tak... Przechodzę przez niego. Wow! On mnie złapał! O nie, on mnie złapał. Dobra, idę, idę, idę. Ach, nie dam się, nie dam, nie dam, nie dam na twoje głupie Kulki. Au, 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 au. Boli to, a jeszcze... To nie jest fajne uczucie. Dobra. Sorry widzowie, że nic nie mówiłam i tak przerwałam, ale przyszedł do mnie tata, bo idzie do pracy. I ten... Pyk, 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 pyk. Ha, prawie nie dostałam niczego. A masz z jabłka. Au, au. Boli. To on jest mocny. Ach, nie dam się, nie dam się ty robocie. Skaczę, skaczę, unikam, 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 unikam. Widzisz, ja ci nic nie robię. Au! On tak robi specjalnie. Ten robot bardzo tak lubi. Masz, robocie, masz, masz. Pyk. Wow. Rozwaliłam jedno, rozwaliłam jedno. Jeszcze nie, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Au! Bo Jezu, mocno. Ach, dobra, dobra. Nie dam się, nie dam, nie dam, nie dam. Wiecie, ja jeszcze jeden raz próbuję. Jak mi się nie uda, to może jeszcze jeden raz, ale tak to jak mi się nie uda, no to już koniec nagrywania będzie. A masz z burgera, z jabłka, a ma. Super. Dobra, teraz u niego celne i ananasa dostał. Tik, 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 tik. Jeszcze mam bardzo dużo życia. On pewnie zrobi, kiedy przestanę skakać. Bo ten cynamon, widzicie? Widzicie? On robi, kiedy przestaje skakać. Widzicie? Nie skakałam i on mi ten. Kulkami. Dobra, szybko. Nie! On mnie uderzył. O, jedno rozwalone, teraz drugie. O. Teraz jeszcze drugie, jeszcze drugie. Dobra, nie masz. No czemu to nie trafia? No, ta bazuka to jest z jedzenia, no.
A masz. A masz, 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 a masz. Dostajesz. Jest! Rozwaliłam! Dobra, przechodzimy dalej. I to w sumie będzie już koniec. Tu jest kamera, rozwaliliśmy bossa. Szwajcarski, o Boże. Szwajcarski. Proszę. Jedziemy i pum, jedziemy. I teraz idziemy. Co tutaj latają, jak na serio na takiej pustyni. Teraz idziemy. Tutaj. No dobra, tutaj skaczę po drabinie, zaraz pójdę. No, mamy drabinkę. I to w sumie będzie koniec. Jeszcze tutaj jest taki obby, bo chyba wiecie, że w Barry Prince'om to są takie obby zawsze na koniec. Pyk. O nie, spadłam. A to co? Aha. O! Teleportowało nas od razu. Wiecie co, jak spadamy, to w tą wodę. Bo ona nas od razu tak teleportuje. Pyk. Pyk. O nie, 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 nie. Może z bazuki, o. Dobra, żartuję. Pyk. Nie wiem jak tu, bo tu jest tak mega. O, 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 o. Pyk, pyk. Uuu, pyk. Nie spadłam. Ale pyk, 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 pyk. Uhuhu. Pyk, pyk, pyk. Uhuhu. Pyk. A, spadł. Jeszcze ten najgorszy muszę. O. Dobra, tu. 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 Jest! Udało mi się, z pierwszej kamery mi się udało. To fajnie. No i mamy helikopter, czyli w sumie to będzie koniec. No trochę popadaliśmy, trochę nie, no ale było trudno.
Więc lecimy helikopterem i tu już koniec. Widzowie, jak wam się odcinek spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, bo wiecie co, ja chcę mieć dużo lajków i ja bym może chciała przycisk z YouTube'a, no ja mam tylko 27 subów, więc na 1000, proszę bardzo, 1000 macie zostawić. Subskrypcji chcę widzieć w jutro. No w sumie wiem, że wy tak nie zostawicie, ale proszę was, zostawcie subskrypcję i lajkujcie, a ja się z wami żegnam. Pa!